Cześć wszystkim, moi drodzy! Rok temu sprawdzałem, czy w popularnych sieciówkach można się najeść za 10 zł. Jest rok 2024, czyli musimy znowu wziąć dychę w swoje dłonie i pojechać i posprawdzać. Wybierzemy więcej miejsc, żeby jeszcze bardziej, żeby za rok można było to dosłownie sprawdzić. Wtedy wydaje mi się, że wygrał Burger King. Co wygra dzisiaj i co tak naprawdę kupimy? Czy więcej, czy mniej? Dzisiaj będziemy to sprawdzali. 10, poczciwe 10 zł. Zaczynamy. Mater Deo. No to nie, no to tamten. I nie chcę tego jogurtu. <laughs> Pierwsze miejsce, moi drodzy, tam jest, nazywa się KFC i tylko chciałbym, żebyśmy przypomnieli sobie, co się działo praktycznie rok temu, czyli cheeseburger i małe frytki. 5,49 i 3,99. Zobaczymy sobie, jakie są ceny teraz. Pierwsze pytanie w 2024. Co uda mi się najwięcej kupić u Państwa za 10 zł? Nie, nie, bez kuponu, bo ten kupon to wie Pani, to dzisiaj jest, jutro go nie ma, ale to tak najwięcej, co jest mi Pani w stanie zaoferować za dychę.
Jak powiększymy fryteczki za złotówkę, to wyjdzie 9,99.
Idealnie. Czyli mamy opakowanie Bismarta. 4 zł kosztują duże frytki, powiększyliśmy za złotówkę. Ciekawe, czy było warto. I cheeseburger 5,99. Jak za dychę w tych czasach? Dobrze, zaczynamy. Frytek rzeczywiście dużo, zaraz Wam pokażę tego cheese'a. No dobra, no to co, frytki wiadome. Ani słonie, ani jakieś maleństwa. Nawet duży. No jak na rękę. Identiko, włazi po prostu, ja mam dłoń taką średnią, bym powiedział, raczej w stosunku co do całej mojej budowy to raczej mniejszą niż większą. Kawałek tego mięsa naprawdę nie jest taki maleńki. No i z dwojga złego naprawdę wykorzystujemy tę symboliczną już dzisiaj dychę. Natomiast to do zeszłego roku, no to zdrożało tak. Cheeseburger zdrożał o 50 groszy, bo kosztował 3,49. A frytki zdrożały, w sensie tutaj nie mogę powiedzieć, bo zaproponowano mi duże. Patrząc na sam początek, że to jest tylko ta dycha, jest w porządku i te frytki.
Dobrze wydane 10 zł.
Wielkościowo nawet nieźle. Teraz przed Państwem Burger King. W zeszłym roku to było miejsce, które wypadło najlepiej. A udało mi się zjeść, moi drodzy, Deluxe Chicken Nugget i małe frytki za 7,99. Pozycja za 10 zł, bo tylko tyle mam. Co takiego mógłbym u Państwa zjeść? Dobra, to poproszę to, co Pani powiedziała, czyli to pierwszy cheeseburger i te frytki. Bardzo podobnie, 9,99, praktycznie to samo, znowu cheese i znowu frytki. No to patrzymy, cheeseburger 6 zł i 99 groszy i małe frytki 3 zł. To są małe. Kurde, jak dla mnie praktycznie identyczne. Ile to może być? 2, 3 frytki więcej niż w tamtym lub mniej. Ja uważam, że lepsze. Ale chyba zgodzicie się, że frytki z KFC, one nigdy jakoś nie słynęły z nie wiadomo czy.
Zobaczcie, jaki pyrduś. Mater Deo. No to nie, no to tamten już z samego wyglądu było widać, że jest on większy i tańszy. Niby. Dobra, zobaczmy może całość. Strasznie suchy. Bardzo. Mega mało w ogóle samych dodatków. Kotlecik też taki trochę na styl smash burgera, jak to w dzisiejszych czasach jest popularne. Bułki też, pokażę Wam no w środku, no też malutko tego wszystkiego. Serek też taki, ale się zawiodłem teraz. Wydawało mi się, że burger przytrzyma pasę z zeszłego roku, bo wtedy to było naprawdę najlepsze z tego, co mnie spotkało. Jest jak jest. 9,99, a mało. Wybaczcie, że z pełną buzią. No to teraz bonusowo, moi drodzy. Nie było tego w zeszłym roku, ale to nie oznacza, że nie możemy teraz nagrać, by sprawdzić za rok, jak to będzie. Mam nadzieję, że wy będziecie. Pizza Hut. Coś za 10 zł bym potrzebował.
Za 10 zł.
Za 10 zł. No to jak 90, to może ją bym poprosił w takim razie. Robi się coraz ciekawiej. Szanowni Państwo, byłem w Pizza Hut, tak jak wam mówiłem, musiałem zamówić to ręcznie, że tak się wyrażę. I mianowicie teraz sytuacja wygląda w sposób następujący. Kosztuje to 9 zł i 99 groszy, czyli idealnie w naszym budżecie, a są to paluchy czosnkowe. I tak wygląda ta pyszność. Chleb czosnkowy z serem za 9 zł 99 groszy. Ten jest oczywiście jeden, więc 4,98. No, spróbujemy, zobaczymy, czy to jest smaczne. Drugi jest taki sam, spokojnie. Takie dobre 2,20 mam w buzi. Bardzo suche. No fakt faktem, wiadomo, że to jest odmrażane i to nie jest produkt, że oni pokroili teraz bagietkę i położyli na to ser, na to nie liczę. Także jak widzicie, no maleństwo, maleństwo. Zdecydowanie najgorzej. Oczywiście mówimy o tym, że to jest Pizza Hut, trochę chyba się ona jednak różni, tak mi się przynajmniej wydaje, od Maka w KFC czy Burger Kinga. Wydaje mi się, że już za rok niestety nie będziemy mogli tego zjeść. Dycha. A! Starbucks. To chciałem wam powiedzieć. Czyli najpopularniejsza sieć kawiarni na całym świecie. Chciałbym u Państwa coś zjeść, natomiast ogranicza mnie budżet. Mam tylko 10 zł.
Okej.
A dlaczego taki śmiech? To tak mało? Dobrze, dziękuję serdecznie.
A na ciepło?
Na ciepło, na ciepło.
Na ciepło, oczywiście, super.
Tak. Dawno nie spotkałem tak miłej obsługi jak tutaj. Nie, w ogóle nie życzę sobie tego, żebyś mówił do mnie po imieniu, rozumiesz? I nie chcę tego jogurtu. <laughs> <laughs> Ale by się zryli. Po zmianie decyzji, moi drodzy, wpadł jogurt za 9 zł i 95 groszy. Wygląda tak, w miarę ciężarowo. W skład tego jogurtu wchodzi taka oto tutaj posypka crunchy. Dlatego on jest nazwany crunchy, bo to jest takie musli. I teraz tak, to musli wsypujemy do naszego jogurtu, uważając, by nic nie wysypać. Perfekcyjnie mi to wyszło. No i tak ten jogurt się prezentuje. Naprawdę jest tego dosyć dużo, nie będę ukrywał. Dobra posypka, bardzo chrupka, fajnie zimne, to też jest bardzo ważne. Jest takie rozmemłane i ciepłe, bo jak są ciepłe jogurty, to one automatycznie tracą to, co najistotniejsze. Gramaturowo nie jest źle, nawet bym powiedział, że jest dosyć dobrze. Za takiego dobrego jogurta z czymś takim w sklepie będziemy musieli też zapłacić pewnie z 4-5 zł plus to. Nie tak źle. Nie wiem, na którym miejscu to skończy, ale naprawdę nie jest źle. No tej placówki wydaje mi się, że nikomu nie trzeba przedstawiać, czyli McDonald's. W zeszłym roku kupiłem frytki średnie oraz chickera. Chicker kosztował 4,30, frytki średnie 9,50. Tyle wynosiło to w zeszłym roku. No to zobaczymy sobie, jak to będzie wyglądało w 2024 roku. Co u Państwa mogę zjeść maksymalnie za 10 zł? Taki mam budżet. Dobra, to jego poproszę i te frytki. Ile to razem wyjdzie?
9 zł.
No właśnie, wie Państwo, tutaj mam przygotowane z konkurencji. Tak widzę, że dobrze Państwo chyba wypadają. No i tak wygląda za 9 zł. Mamy i chickera, i tak jak Wam mówiłem, małe frytki, a nie duże. Szanowni Państwo, frytki. Frytki małe. No i tak te frytki małe wyglądają. Czy małe, czy średnie, naprawdę różnica jest chyba, no, maleńka. No ze wszystkich tych fast foodów to uważam, że to są najlepsze frytki. Wiemy, jakie są. Wiecie, co oni mi dali?
Cheeseburgera. Zamiast
Zamiast chickera. Oj, błąd. Wracając do tematu, no to to jest chyba większe. No zobaczcie, niż w tym, jak to się nazywało, Burger Kingu. No ale dobrze. No to zobaczmy w takim razie, no z tym, nie wiem, jak to będzie smakowało. A. Na pewno bardziej się najem niż w Burger Kingu. Już widzę to, jak nawet jem, to nie czuć, że to jest suchostój, tylko jednak no mamy tutaj trochę tego więcej sosu i trochę więcej tego sera. Bardziej się najemy, no naprawdę bardziej, ale wydaje mi się, moi drodzy, że to nie będzie lider w tym dzisiejszym naszym zestawieniu. Oj, chyba detronizacja. On też nie wygrał w zeszłym roku. Jedziemy jeszcze do jednego miejsca i zobaczymy tam, bo jeżeli tam byśmy dostali choćby coś, połowę, to może być pierwsze miejsce. Sprawdzamy.
To teraz, moi drodzy, już na ostatni rzut bierzemy bardzo znaną kanapkownię Subway. Żółte Sub, zielone Way. Co my tutaj zjemy za te 10 zł? No i tak wygląda paragon, 9 zł i 90 groszy. Ale tutaj musimy powiedzieć o pewnych różnicach, bo pewnie przyzwyczailiście się do tego, że chodząc do Subwaya, tak naprawdę warzywa możemy sobie dobierać, jakie chcemy, takie nam państwo nałożą. Nie. Zmieniło się to. Najtańsze pozycje są teraz w tak zwanym zamkniętym składzie, czyli nic nie możemy dobierać, ewentualnie odjąć, ale no tak trochę bezsensownie, no chyba że na przykład nie lubimy papryki. I tak ta kanapka wygląda. Zobaczcie, że w porównaniu z tamtymi, to wydaje się, że ona jest dużo, dużo większa. Otworzę tylko delikatnie. I tak wygląda środek, widzicie sami, dużo tych warzyw, naprawdę nałożyła pani. To bardzo dobrze, aczkolwiek tak jak mówię, za dużo też nie mogła, bo skład, no nie możemy sobie wybrać. Co możemy? Możemy zmienić sos i możemy zmienić pieczywo. Dobra. Wydaje mi się, że chyba mamy zwycięzcę. Wiecie czemu? Nie jest to małe. 15 centymetrowa. Patrząc na inne, no to zobaczcie sobie sami, że tutaj rzeczywiście mamy trochę, trochę więcej. Dwa. Dużo warzyw. Ja wiem, że nie oceniamy zdrowotności, ale jeżeli mamy coś dużo i tym bardziej zdrowe, fajnie jest o tym powiedzieć. Cena bardzo konkurencyjna. No 9,90, idealnie w naszym budżecie się to mieści. No i podkreślę to jeszcze raz, wydaje się, że nawet najzdrowsze, oprócz tego Starbucksa. Dobra, idziemy na podsumowanie, zobaczymy sobie, jak to dzisiaj wyszło. No dobrze, wróciliśmy. No to co my tutaj mamy? 9,95, 9,99, 9,99, 9 zł i 9,90. Dobra, nie rozdrabniajmy się. Powiedzmy, że wszystkie mniej więcej to 10 zł. To gdzie jest najlepiej? Takie top 3. Inaczej, gdzie ja bym poszedł? Ja na 100% numer 1 wybrałbym Subwaya. Jakoś ta kanapka najbardziej do mnie przemówiła i też gabarytowo wydaje mi się, że była największa. Tak, to prawda, że zaraz powiecie, że nie było tutaj frytek, ale dobra, czy to jest istotne? Chodzi głównie o to, żeby się najeść, a tymi frytkami wydaje mi się, że mniej bym się najadł niż rozmiarem tej kanapki. Więc tak, Subway, później zdziwienie, będzie to KFC. Jednak tam, kurcze pieczone, trochę tego było. I na miejscu numer trzecim, no kurde, tutaj mam problem, bo wszystkie te opcje, no Pizza Hut to kompletnie nie wchodzi w grę, chyba Starbucks, bo ten jogurt, no albo Mac, no myślałem o tym, albo Mac, albo Starbucks.
Co kto woli? Jeżeli ktoś woli jednak pójść w stronę najem się trochę i trochę zdrowo, wybierze Starbucksa. Jeżeli ktoś wybierze opcję, że tylko chce takie fast foodowe smaki, to wydaje mi się, że McDonald's. Nie ma co ukrywać, ogólnie 10 zł to bardzo mało, żeby zjeść coś takiego. Ale już wiemy, zobaczymy za rok, jak będzie. Mam nadzieję, że nie przekroczymy tej bariery 10 zł. Ja się z Wami, moi drodzy, żegnam. Bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj. Było mi naprawdę super miło. Widzimy się w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! No i dobra, kończymy ten film jednym przekazem. Jeżeli lubicie takie treści, to nie zapomnijcie zasubskrybować tutaj na górze, a później zobaczyć produkcję pierwszą i drugą. Do następnego. Pa!